Państwu, panie i panowie, panowie posłowie, panie senatorze, radni, prezesi stowarzyszeń kultury fizycznej, dyrektorzy szkół, trenerzy, nauczyciele wychowania fizycznego, działacze, zawodniczki i zawodnicy. Dziś, podobnie jak od kilku lat, na koniec spotykamy się na dorocznej, tym razem już ósmej gali Gnieźnieńskiego Sportu.
W kategorii Odkrycie Roku dwa tysiące dwanaście nominowanych zostało pięciu młodych i obiecujących sportowców.
Pierwszą nominowaną jest kobieta reprezentująca królewską grę, szachistka L K S Chrobry Zuzanna Szeląg.
Kolejny nominowany zawodnik to kierowca rajdowy Bartosz Knast
Nominowana została także piłkarka ręczna Uczniowskiego Klubu Sportowego Dąbrówka Katarzyna Nowak.
oraz przedstawiciel sportów walki, reprezentant brazylijskiego jiu-jitsu Krzysztof Liwocha.
Ostatnim nominowanym w kategorii Odkrycie Roku jest trzecia kobieta w tym zaszczytnym towarzystwie, reprezentantka jeździectwa sportowego pani Oliwia Łęc.
A do wielkiego finału nominowani zostali mistrz Polski juniorów w wadze siedemdziesiąt cztery kilogramy w brazylijskim jiu-jitsu Krzysztof Liwocha
Piłkarka ręczna Uczniowskiego Klubu Sportowego Dąbrówka Katarzyna Nowak.
oraz utytułowany kierowca rajdowy Bartosz Knast.
Odkrycie roku dwa tysiące dwunastego Krzysztof Liwocha. Brawo!
Panie Krzysztofie, bardzo prosimy do mikrofonu. Minuta do dyspozycji.
Miło mi Was wszystkich powitać. Droga do sukcesu nie jest taka prosta, jak wszystkim się wydaje. Trzeba włożyć w to wszystko wiele zaangażowania i, i uporu. No i także też chciałbym przy tym momencie podziękować moim wszystkim sparring partnerom, no i także trenerowi, dzięki któremu mogę zawdzięczać ten sukces.
Wielkie kategoria dzisiejszego wieczoru to Działacz Roku dwa tysiące dwunastego.
W tej kategorii kapituła nominowała dziewięciu jej zdaniem najprężniej działających przedstawicieli gnieźnieńskich klubów sportowych.
Pierwszy nominowany to pan Zdzisław Kujawa, prezes najstarszego klubu w Wielkopolsce, Klubu Sportowego Stella Gniezno.
Pani Magdalena Stefankiewicz, prezes Uczniowskiego Klubu Sportowego Medan Gniezno.
Przedstawiciel futsalu, Klub Sportowy Gniezno, pan Mariusz Przybysz.
Prezes Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno Arkadiusz Rusiecki.
Kolejny nominowany to prezes, a zarazem trener Gnieźnieńskiego Towarzystwa Triathlonowego Diament, a także prezes W O P R Gniezno, pan Waldemar Siwka.
Działacz o wielkim sercu dla weteranów i olimpijczyków. Kojarzony jest głównie z hokejem na trawie. To pan Mieczysław Kukliński.
Nominowany przez kapitułę został także jeden z organizatorów tegorocznej gali M M A, pan Łukasz Bosacki.
Kolejnym nominowanym w kategorii Działacz Roku jest wieloletni społecznik, trener Leszek Łysakowski.
Ostatni nominowany w tej kategorii to znany lekkoatleta gnieźnieński, a także organizator wielu imprez biegowych, pan Andrzej Krzyści.
Drodzy Państwo, w Wielkiej Trójce, z której dokonano ostatecznego wyboru w kategorii Działacz Roku dwa tysiące dwunasty znaleźli się pan Mieczysław Kukliński, prezes Gnieźnieńskiego Klubu Olimpijczyka
Pan Arkadiusz Rusiecki, Towarzystwo Żużlowe Start Gniezno.
oraz pan Mariusz Przybysz, wiceprezes Pierwszoligowego Klubu Sportowego Gniezno.
Kategoria Działacz Roku dwa tysiące dwanaście. No mili Państwo, któż mógł być inny? No na pewno wiecie. Arkadiusz Rusiecki.
Dobry wieczór Państwu. To jest taka, taki moment, w którym odbiera się nagrodę indywidualną, która nie jest nagrodą indywidualną tak naprawdę, bo to jest nagroda, którą pracują inni. Pracują na moje nazwisko, pracują na torze, poza nim, w mediach, w klubie, przy biurkach i tak dalej, i tak dalej, kontaktują zawodników. Więc bardzo dziękuję kapitule za dostrzeżenie kilku lat pracy, ale to nagroda dla tych chłopaków, którzy siedzą w czwartym rzędzie i dla tych wszystkich ludzi, którzy są gdzieś tam po świecie roz, rozesłani. Być może będą jeździć dla tego klubu dalej lub, lub nie, natomiast to im zawdzięczam tą nagrodę, więc dziękuję kapitule i dziękuję wszystkim, którzy pracowali na to nazwisko. Dzięki.
Szanowni Państwo, impreza roku to trzecia kategoria dzisiejszego wieczoru.
Nominowanych w tej kategorii zostało dziewięć imprez sportowych organizowanych w tym roku na terenie naszego miasta.
Ogólnopolski turniej piłki ręcznej organizowany przez Międzyszkolny Klub Sportowy oraz Uczniowski Klub Sportowy Tuzinek Gniezno.
Dziesiąty Międzynarodowy Turniej Koszykówki Gniezno dwa tysiące dwanaście, którego organizatorem jest Towarzystwo Sportowe Basket.
Średniowieczny turniej siłaczy o królewski pas mocy, organizatorzy Strongman Team Gniezno.
Dziesiąty Jubileuszowy Bieg Europejski, organizator M K S Altom Gniezno.
Piąty Międzynarodowy Indywidualny Turniej Żużlowy o koronę Bolesława Chrobrego pierwszego Króla Polski.
Pierwsza gala M M A, organizator Klub Sportowy Walka.
Towarzyskie zawody jeździeckie w skokach przez przeszkody, organizator Uczniowski Klub Sportowy Master.
Ostatni nominowany w tej kategorii to turniej rugby, Razem Rodzinne Rugby. Organizator Klub Sportowy Tytan Gniezno.
W Wielkiej Trójce, z której dokonano ostatecznego wyboru najlepszej imprezy roku dwa tysiące dwunastego, znaleźli się
Dziesiąty Międzynarodowy Turniej Koszykówki
dziesiąty jubileuszowy bieg europejski.
oraz pierwsza gala M M A.
Kategoria Impreza roku dwa tysiące dwunasty. Pierwsza gala M M A. Zapraszamy.
Bardzo liczna reprezentacja, Klub Sportowy Walka. To ten sztab ludzi pracował na ten sukces organizacyjny pierwszej gali M M A w Gnieźnie. Pan Marcin Mamet odbiera z rąk pana prezydenta statuetkę Orła Gnieźnieńskiego Sportu.
Pierwszej gali M M A, czyli memoriału Pawła Kamińskiego, nie udałoby się zorganizować bez dwóch rzeczy. Pierwsze to osobowość Pawła, a druga to zaangażowanie wszystkich osób. Dziękuję bardzo.
A teraz przyszedł czas na bardzo miły akcent dzisiejszej gali. Z inicjatywy gnieźnieńskich dziennikarzy zasiadających w naszej kapitule postanowiono nagrodzić imprezę specjalną organizowaną w tym roku w pierwszej stolicy Polski.
Szczegóły przybliży nam ta trójka dziennikarzy, którzy zasiadają w kapitule Gnieźnieńskiego Sportu. Właśnie ta dziesięcioosobowa kapituła postanowiła nagrodzić imprezę szczególną, która odbyła się w pierwszej stolicy Polski.
Dobry wieczór Państwu. Nasza kapituła nie miała wątpliwości, że impreza, jaką była Euro dwa tysiące dwanaście, była bardzo ważną imprezą dla wszystkich Polaków. No nie każdy miał okazję jechać na, na mecz, e, być na stadionie i dlatego strefa, strefa kibica. Gnieźnieńska strefa kibica była zorganizowana rewelacyjnie. Dlatego chcemy podziękować prezydentowi za możliwość, za organizację i za te wszystkie atrakcje, panie prezydencie. Bardzo dziękujemy.
I mamy nadzieję na strefę kibica dwa tysiące dwadzieścia.
Upominek ufundowany przez kapitułę na ręce pana prezydenta. Oby więcej takich imprez w pierwszej stolicy Polski.
Drodzy Państwo, teraz dam specjalne wejście, bo przecież ten puchar, ja muszę powiedzieć, że udało się. Strefa kibica faktycznie przyciągnęła. Szkoda, że Polacy tak nisko zakończyli, <laughs> ale myślę, że ten puchar, a może prześlemy, a może prześlemy faktycznie nowemu prezesowi ten puchar, żeby zmobilizował go do, do takiego działania, aby Polacy w następnych mistrzostwach no, wyżej poszli. Może taki, taką, taką propozycję składam.
Drodzy Państwo, Drużyna Roku to kolejna kategoria, w której wyłonimy zwycięzcę.
W tej kategorii nominowane zostały cztery zespoły.
Pierwszym z nich jest Klub Sportowy Gniezno. Pierwsza Liga Futsalu oraz w sezonie dwa tysiące dwunastym największa niespodzianka w rozgrywkach Pucharu Polski.
Towarzystwo Żużlowe Start, zwycięzca rozgrywek pierwszej ligi żużlowej i upragniony awans do Enea Ekstraligi.
Klub Sportowy Stella Gniezno, sekcja tenisa stołowego, awans do Ekstraklasy Kobiet.
Sekcja hokeja na trawie Stella Gniezno, awans do najwyższej klasy rozgrywek polskiego hokeja na trawie.
Wielką trójkę w tej kategorii tworzą
Towarzystwo Żużlowe Start Gniezno, awans do Enea Ekstraligi.
hokeiści na trawie Klubu Sportowego Stella, awans do pierwszej ligi hokeja na trawie mężczyzn.
Oraz Klub Sportowy Gniezno, największa niespodzianka Pucharu Polski w futsalu.
Kategoria Drużyna Roku dwa tysiące dwanaście. Lechma Start Gniezno.
Po jedenastu latach awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, upragniony awans. I może, panie prezesie,
To kolejna kategoria w plebiscycie Orzeł Gnieźnieńskiego Sportu.
nominowanych w tej kategorii zostało sześciu trenerów gnieźnieńskich klubów sportowych.
Andrzej Zarzeczny, trener Akademii Karate Samuraj.
Pani Małgorzata Krause, jedyna kobieta w grupie nominowanych, trenerka zawodników Gnieźnieńskiego Towarzystwa Triatlonowego Diament.
Kolejnym nominowanym trenerem jest przedstawiciel sportów walki Przemysław Gnat, brazylijskie jiu-jitsu, Klub Sportowy Walka.
Paweł Heft to trener pierwszoligowego klubu sportowego Gniezno.
Trener sekcji hokeja na trawie Klubu Sportowego Stella, pan Rafał Grotowski.
Ostatni nominowany w tej kategorii to pan Lech Kędziora, trener Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno.
Drodzy Państwo, znaleźli się
Pan Andrzej Zarzeczny, trener karate, Akademia Karate Samuraj.
pan Lech Kędziora, trener żużlowców Towarzystwa Żużlowego Start.
Oraz pan Rafał Grotowski, trener hokeistów Klub Sportowy Stella Gniezno.
Drodzy Państwo, kategoria Trener Roku dwa tysiące dwanaście. Andrzej Zarzeczny. Brawo!
Dobry wieczór Państwu. Cieszę się, że w tym plebiscycie przeważnie jest tak, że tego rodzaju imprezy wygrywają przedstawiciele dyscyplin olimpijskich, chociaż jak widzę w Gnieźnie nie tylko, bo również żużel odnosi tutaj sukcesy. Także cieszę, że, cieszę się, że uznanie w oczach kapituły otrzymało karate tradycyjne. Tak jak już kolega przede mną powiedział, że ta nagroda to nie jest tylko moja nagroda. Generalnie jest to nagroda dla wszystkich, którzy, którzy z karate tradycyjnym w Gnieźnie mają cokolwiek wspólnego, czyli yy, i to od razu podziękowania dla tych wszystkich, dla tych wszystkich osób, yy, na przykład grupie, grupy, grupy ludzi, którzy <clears throat> z górą gdzieś tak dwanaście lat temu razem ze mną spróbowali i udało się założyć klub sportowy i do dzisiaj pomagają mi dalej w tym klubie. Również podziękowania dla, dla rodziców, którzy zaufali nam i nie bali się i dalej nie boją się przyprowadzać do nas swoje dzieci, <clears throat> które trenują z powodzeniem karate tradycyjne. No i również wypada wspomnieć o władzach miasta, które również pomagają nam, chociażby poprzez, poprzez stypendia sportowe, poprzez współpracę przy organizacji zawodów takich okręgowych na przykład, które, które są takim wprowadzeniem do, <clears throat> do sukcesów na, już na arenie, na arenie ogólnopolskiej i <clears throat> arenie międzynarodowej. Także wielkie dzięki dla tych wszystkich osób, które wymieniłem. Dziękuję bardzo.
Przed nami dziesiątka najlepszych sportowców miasta Gniezna w dwa tysiące dwunastym roku.
W tej kategorii nominowanych zostało dwudziestu jeden sportowców reprezentujących gnieźnieńskie kluby sportowe.
Pozwolą Państwo, że właśnie w tej chwili wymienimy wszystkich nominowanych. Pierwszą z nich jest karateczka Klaudia Piórek, Akademia Karate Samuraj.
Żużlowiec Lechmy Startu Gniezno Antonio Lindbeck.
Hokeista na trawie Hubert Grotowski, Klub Sportowy Stella.
Darter pan Leszek Hoffman, X-Klub Hofi.
Bokser Marek Mielczarczyk, Klub Sportowy Stella.
Kolejny nominowany to przedstawiciel Lechmy Startu Gniezno Bjarne Petersen.
Hokeista na trawie Mariusz Gromadzki, Uczniowski Klub Hokeistów Start tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery.
Ubiegłoroczna zwyciężczyni plebiscytu, bokserka klubu sportowego Stella, pani Karolina Koszela.
Pani Alicja Lewandowska, Gnieźnieńskie Towarzystwo Triatlonowe Diament.
Przedstawiciel futsalu, pan Mateusz Jedliński, Klub Sportowy Gniezno.
Tenisistka stołowa pani Paulina Nowacka, Klub Sportowy Stella.
Arkadiusz Szymański, G K S Orzeł Gniezno, Speedrower.
Pan Patryk Szepler, Gnieźnieńskie Towarzystwo Triathlonowe Diament.
Pan Wojciech Gąsiorowski, Klub Sportowy Mieszko Gniezno.
Kulturysta pan Marek Olejniczak.
Koszykarz Miejskiego Klubu Koszykówki, pan Arkadiusz Konowalski.
Pan Artur Walczak, Strongman Team Gniezno.
Kolejny przedstawiciel futsalu, Klub Sportowy Gniezno, pan Dariusz Rychłowski.
Pan Mateusz Tomczak, hokeista na trawie, Klub Sportowy Stella.
Pani Marlena Gawrońska, bokserka, Klub Sportowy Stella.
I ostatnim nominowanym jest pan Marcin Lewartowski, Stella Gniezno, hokej na trawie.
Drodzy Państwo, spośród dwudziestu jeden kandydatów, których przed chwilą Państwo poznali, kapituła dokonała wyboru dziesiątki najlepszych sportowców naszego miasta.
Pan Patryk Szepler. Wielkie brawa.
Patryk może wyjaśni to, co powiedział pan redaktor temu, że nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Bardzo proszę.
Yy, No, yy, trenuję triatlon. Yy, Nie jest łatwe, rano trzeba oczywiście wstawać na basen. Yy, Tak, o piątej trzydzieści tam tak mniej więcej. Potem od razu na, do szkoły, po, po szkole od, od razu na trening. No i dopiero pod wieczór yy, można odpocząć.
Arkadiusz Szymański.
Arek Szymański, Speedrower Gniezno, G K S Orzeł. Bardzo proszę.
Ja może krótko. Chciałbym tylko podziękować wszyscy, którzy przyczynili się właśnie w tą nagrodę. Wszystkim moim kolegom z klubu, rodzicom, panu prezydentowi oczywiście za pomoc finansową. I to by było na tyle. Dziękuję.
Proszę Państwa, kategoria sportowiec roku dwa tysiące dwunastego, miejsce ósme, to nareszcie jest dziewczyna, która reprezentuje dyscyplinę sportu, do której potrzeba takiego małego urządzenia, które jest podobne do dłoni, to jest rakietka tenisowa. To jest Paulina Nowacka, Stella Gniezno. Tą statuetkę i proszę o przekazanie. No i myślę, że gratulacje. I myślę, że tutaj pan prezes najlepiej powie parę słów w imieniu Pauliny.
Tak, dobry wieczór Państwu. Ja chciałbym przeprosić za nieobecność Pauliny. Dziś około godziny wcześniej dzwoniła do mnie, no prozaiczna sprawa, wysiadł jej po prostu samochód. Jeszcze wczoraj deklarowała, że będzie. Paulina Nowacka to jest młoda, obiecująca zawodniczka, członkini kadry narodowej Polski.
W roku bieżącym zdobyła Mistrzostwo Polski juniorek w grze podwójnej, brązowy medal w grze drużynowej z koleżanką klubową. Również uczestniczyła w Mistrzostwach Europy w Wiedniu w tym roku, także jest to bardzo obiecująca zawodniczka, zawodniczka, która gra obecnie w Ekstraklasie w barwach Steli Gniezno. Także sądzę, że jeszcze o niej nieraz usłyszymy. Drugi sezon w Gnieźnie, także dziękuję Państwu, dziękuję tym, którzy wspierają Stellę Gniezno, przede wszystkim pana prezydenta, władze miasta, jak i również inni sponsor-, inni sponsorzy, którzy wspomagają ten klub, bo pomimo, że jest to nieliczna kadra, tam grają tylko trzy zawodniczki, ale to muszą być już zawodniczki na określonym poziomie i tam się nie da grać, że tak powiem, z marszu, tam trzeba trenować przynajmniej kilkanaście lat, żeby reprezentować ten poziom. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie.
Wywalczyła i zajęła w naszym plebiscycie Marlena Gawrońska, pięściarka Steli Gniezno.
Dobry wieczór Państwu. Yy, Witam wszystkich tu obecnych zgromadzonych na tej sali. Yy, Chciałam podziękować za zaproszenie. Yy, Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do mojego sukcesu. W szczególności trenerowi Arturowi, Arturowi Strzeleckiemu oraz Karolinie Koszeli. Dziękuję.
To szóste miejsce zajął hokeista, obrońca, zawodnik Startu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery w kategorii sportowiec roku dwa tysiące dwunastego, miejsce szóste Mariusz Gromadzki.
Bardzo doświadczony zawodnik uczniowskiego klubu hokeistów Start tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, pan Mariusz Gromadzki, miejsce szóste.
Dobry wieczór Państwu. Chciałem podziękować przede wszystkim chłopakom z drużyny za miłą atmosferę, dzięki któremu się ten hokej w Starcie istnieje. I przy okazji chciałem podziękować przedsiębiorstwu wodociągów i kanalizacji za to, że nigdy mi nie robili problemów żadnych. Zawsze mnie wpuszczali na wszystkie tam obozy i nie było żadnych problemów. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, bokser, mistrz Polski Marek Mielcarczyk.
Marek Mielczarczyk, Klub Sportowy Stella Gniezno, złoty medalista Mistrzostw Polski.
W kickboxingu. Chciałbym teraz w kickboxingu zdobyłem złoty medal, a tam szczegół. Będąc tutaj, będąc tutaj, chciałbym w szczególności podziękować trenerom i działaczom z klubu sportowego Stella, gdyż mając możliwość uprawiania sportu, nauczyłem się ciężkiej pracy, myśleć i być opanowany w trudnych chwilach, jak i również z szacunku dla taktyki, bo to jest potrzebne, by odnosić sukcesy na ringu, no ale przede wszystkim podczas spełniania moich obowiązków, ratując ludzkie życie i mienie. Dziękuję wam, trenerzy.
W Ekwadorze na Mistrzostwach Świata w kulturystyce. Drodzy Państwo, Marek Olejniczak, czwarte miejsce.
Marek Olejniczak, mistrz świata w kulturystyce.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich zebranych gości, szanowne władze, sponsorów, rodzinę w szczególności, przyjaciół. Miejsce, w którym rywalizuję ze swoimi rywalami, zawodnikami, uprawiając kulturystykę. Właśnie to jest moja dyscyplina sportu, w której jestem mistrzem świata od pewnego czasu. Jest również scena i zdobywając złoto Mistrzostw Świata, nie przypuszczałem, że jeszcze raz w tym roku uda mi się na scenie stanąć i otrzymać jakiekolwiek wyróżnienie. Dzisiaj ku mojemu zaskoczeniu do mojej kolekcji doszła jeszcze jedna statuetka, wyjątkowa statuetka. Ogromny zaszczyt i ogromne podziękowania Państwu, wszystkim, którzy zadecydowali, że mam otrzymać taką nagrodę. Kulturystyka to jest dyscyplina, pomimo to, że indywidualna, że się rywalizuje samemu z innymi zawodnikami, tak naprawdę nie polega na jednoosobowej walce, bo do tego sukcesu się przyczynia wielu innych, którzy wspierając nie tylko materialnie, finansowo, a takie środki niestety są bardzo potrzebne, wspierają przede wszystkim psychicznie, wspierają swoim dobrym słowem, bardzo mocno motywują. Dlatego w tym momencie chciałbym bardzo gorąco podziękować moim najbliższym, mojej rodzinie, w szczególności żonie, wyrozumiałym dzieciom, które czekały, aż wrócę z zawodów do domu. Moim rodzicom oczywiście, którzy się martwili o moje zdrowie, czy tak długo wytrzymam.
Proszę przybliżyć szczegóły.
No i jeszcze raz muszę dopowiedzieć bardzo ważne słowo i też również wyrazy podziękowania. Coraz więcej wyróżnień. Bardzo jestem zaszczycony, że mogłem się znaleźć w gronie tak doskonałych sportowców. Pomimo to, że nie jestem olimpijczykiem, kulturystyka nie jest sportem olimpijskim, pomimo to czuję się zaszczycony, że się znalazłem w gronie tak wspaniałych sportowców i myślę, że mm, będzie okazja, żeby się z nimi spotkać, powspominać. Każdy ma naprawdę wiele wrażeń związanych ze swoimi startami, ze swoimi treningami. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawe wyróżnienie. Dziękuję bardzo.
Klub Olimpijczyka docenił Marka wysiłek, jaki włożył i zdobył mistrza świata, przyjmując do, do klubu Olimpijczyka. Jeszcze raz gratuluję, Marku.
Nawiążę do tego, co powiedział Marek Mielczarczyk. Boks w społeczeństwie jest postrzegany jako taka dyscyplina.
Kick, Radku, przerwę tobie, kickboxing, pamiętaj, kickboxing.
Dobrze, ale zasadniczo nie ma, nie ma w klubie sportowym Stella, sek-, Stella sekcji kickboxingu, jest sekcja boksu i tak naprawdę Marek wywodzi się z boksu. Oczywiście on jest mistrzem Polski w kickboxingu, ale zaczynał swoją karierę jako bokser.
Dokładnie.
K S U Gniezno, Dariusz Rychłowski.
Darku, to ty jesteś gwiazdą tego wieczoru, ale prosimy cię bardzo nieco krócej, nieco krócej.
Dobry wieczór Państwu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, abym mógł stanąć na tej scenie i znaleźć się wśród dziesięciu najlepszych sportowców roku. Otrzymaną nagrodę chciałbym zadedykować moim rodzicom obecnym na dzisiejszej gali, a także moim kolegom z drużyny, bez których na pewno tej nagrody bym nie otrzymał. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, nie ma go wśród nas, ale prosił, żeby wszystkich Państwa pozdrowić. Nie kto inny sam on, Antonio Lindbeck.
No oczywiście, proszę Państwa, trzeba się bać, bo to dziewczyna, która ma ogromną siłę i spryt. Sportowiec roku dwa tysiące dwunastego, miejsce pierwsze, Klaudia Piórek. Brawo!
Witam serdecznie. Chciałam podziękować y, każdemu z klubu, rodzicom i oraz mojemu trenerowi, który przyczynił się do mojego tak wielkiego zwycięstwa. Dziękuję.
Wielkimi brawami.